Gospodarka obiegu zamkniętego. Teraz czas o odpadach powiedzieć i o tym, jak można je wykorzystywać do tego, żeby na naszej planecie było po prostu bardziej czysto. Chyba tak mogę bardzo obrazowo o tym opowiedzieć. Henryk Kwapisz, Saint-Gobain. Proszę powiedzieć, no właśnie, odpady. One są w, można powiedzieć, centrum zainteresowania wielu, także przemysłu i także gospodarki. Chodzi też o to, żeby te odpady po prostu przetwarzać w, na coś, co może być jeszcze raz wykorzystane.
No tak, przede wszystkim przetwarzać, czyli wspomóc środowisko, to jest cel główny. Ale nie zapominajmy o biznesie, dlatego że patrzymy na to komercyjnie i zresztą rynek odpadów w Polsce jest rynkiem komercyjnym. My jako producent między innymi szkła, między innymi płyty witowo-kartonowej, jesteśmy zainteresowani odzyskiwaniem stłuczki szklanej czy odpadu gipsowego po to, żeby zastąpić nieodnawialne surowce, które wydobywamy, gips czy, czy, czy piasek kwarcowy. I tu są dwa spojrzenia na to. I pierwsze spojrzenie jest takie, ok, dbamy o środowisko, mniej surowców zmiotowego. No, a drugie jest takie, że na przykład wykorzystując stłuczkę szklaną zamiast piasku kwarcowego, obniżamy temperaturę topnienia szkła. A jak obniżamy temperaturę topnienia szkła, to zużywamy mniej energii. A jak zużywamy mniej energii, to mamy więcej portfelu.
I, i zamykamy ten obieg, który jest przecież dla nas tak naprawdę bardzo ważny. Ale żeby to wdrożyć, to są potrzebne przede wszystkim technologie, no i oczywiście też pieniądze, bo bez tego trudno jest mówić o i gospodarce obiegu zamkniętego, i transformacji jakiejkolwiek. To najpierw o tych technologiach. One są dostępne na...
Technologie już są. Technologie są i nawet, tak, żeby mówić bardzo szczegółowo, nawet są specjalne pojemniki na odpad gipsowy, szczelnie zamykane, żeby tam się wilgoć. Technologie są dostępne, wszystko można doskonale zorganizować. Problem tkwi w legislacji. Główny problem jest taki, że od pierwszego stycznia tego roku obowiązuje nowa ustawa o odpadach. Ona jest znowelizowana i tam narzuca się obowiązek selektywnej zbiórki odpadów budowlanych w sześciu kategoriach, między innymi to, o czym mówiliśmy, stłuczki szklanej i gips. I wspaniale to brzmi, bo jeśli jest budowa i jest obowiązek selektywnej zbiórki odpadów, to można sobie wyobrazić, że wykonawca stawia sześć kontenerów, do jednego wrzuci szkło, do drugiego wrzuci gips. Niestety tak się nie dzieje, dlatego że skończyło się, w tej chwili pierwszy krok został zrobiony. Super, tylko za to drugi krok nie po.
A co trzeba w takim razie zrobić, żeby ten drugi krok się zmaterializował, nie był tylko na papierze?
No trochę wysiłku i, i pewnie trochę pomocy ze strony rządu, dlatego że namawiamy już od, od kilku miesięcy Ministerstwo Klimatu i Środowiska, żeby wsparło nas w takim projekcie pilotażowym. Dlatego, że proszę mi wierzyć, nie chcę wchodzić w technologiczne szczegóły, ale proszę mi wierzyć, że ten proces, choć technicznie w stu procentach wykonalny, organizacyjnie jest bardzo trudny, no bo ktoś musi zebrać te, ten odpad, następnie przewieźć do miejsca, gdzie się selekcjonuje, tak jak wszystko, A następnie my musimy to odebrać. Są różne typy odpadu biznesowego. To jednym słowem, my wiemy, jak ten proces powinien wyglądać. Dokładnie wiemy, tylko ktoś musi nas wspomóc, żeby, żeby to zacząć.
To jeszcze jedno pytanie, a czy jest z drugiej strony em, ta, też, że, czy widać tę potrzebę e, tego, żeby właśnie w ten sposób e, też oddawać ten odpad? Bo przecież wspomniał Pan o tej budowie. No, łatwiej by było wrzucić to wszystko do jednego pojemnika, mówiąc bardzo obrazowo, i mieć to z głowy.
Czy jest taka chęć? Nie wiem. Prawdę mówiąc, nie wiem. Jesteśmy dopiero na samym początku i dopiero zaczynamy rozmowy z dużymi wykonawcami. My jako grupa produkująca wyroby i zainteresowana odbiorem odpady. Prowadzimy rozmowy z wykonawcami, jak oni to zorganizują, bo oni wie, wiem, że już niektórzy to mają już myśli, jak to dobrze zorganizować, ale to jest dopiero początek tych procesu. Natomiast e, jednym z głównych elementów tego łańcucha są recyklerzy. To oni muszą wiedzieć, mieć technologię, być przekonani do tego, że odbiorą ten odpad, przetworzą go i sprzedadzą. Dlatego, że znowu powtórzę się przykładem stłuczki szklanej. Stłuczka szklana jest w tej chwili jest dobrze i jest nieźle zorganizowany system, ale ponieważ ona jest produktem komercyjnym, to recycler może tę stłuczkę szklaną sprzedać w Polsce, ale może sprzedać też poza granicami Polski za wyższą cenę.
Świadomość, edukacja, no i trochę chęci także z każdej ze stron, żeby to udało się wdrożyć.
Myślenie też biznesowe, ale z pewnością im przydałoby się trochę takie bardziej dokładne błogosławieństwo ze strony Ministerstwa Klimatu i Środowiska.
Co tego też życzymy. Bardzo dziękuję. Pan Henryk Kwapisz, Saint-Gobain. Dziękujemy bardzo.
Dziękuję uprzejmie.
Dzięki.